Cześć, ja jestem Adam i dzisiaj pokażę wam 6 ciekawostek o czterorękim z Ben 10. Na wstępie chciałbym prosić was o zostawienie łapeczki w górę i komentarza, ponieważ testuję nowy format na moim kanale i mam nadzieję, że on wam się spodoba. Bez przedłużania zaczynajmy. 1. W klasycznej serii z 2005 roku można zauważyć, że kosmita czteroręki jest ulubionym kosmitą Bena. Jednocześnie jest jednym z najczęściej używanych kosmitów z Omnitrixa. 2. Czteroręki w każdej serii ma inny wyraz twarzy. Tak wyglądał w klasycznym Ben 10, tak wyglądał w Ultimate Alien, a tak wyglądał natomiast w Omniverse. Jak myślicie, która wersja czterorękiego jest najlepsza waszym zdaniem? 3. Czteroręki pojawił się łącznie w 51 odcinkach. Jak myślicie, widzieliście każdy z tych odcinków? 4. Czteroręki bardzo przypomina Kintaro z Mortal Kombat. Prawdopodobnie był nim inspirowany, ale nie ma tego nigdzie potwierdzonego. 5. Ben w transformacji czterorękiego jest potencjalnie słabszy od swojego odpowiednika z innego wymiaru, Gwen 10. Gwen zmieniona w czterorękiego jest silniejsza, ponieważ żeńska płeć tetramandów jest silniejsza fizycznie niż ta męska. 6. Czteroręki pierwszy raz pojawia się w odcinku Prehistoria. Jest to odcinek oryginalnej serii Ben 10. Natomiast ostatni raz go widzimy w odcinku Nowy Wszechświat. Jest to odcinek z serii Omniverse. W komentarzu możesz napisać, o jakim kosmicie nagrać kolejny filmik i ile ciekawostek może w nim się pojawić. A ja was na ten moment żegnam i mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do następnego, cześć!